No, wygląda na to, że jesteśmy. Wszystkich wczytało?
Je.
What the fuck?
I...
Jest dobrze, szefie.
O Jezu.
Jest dobrze.
Jest dobrze, jest dobrze.
No szefu! Dojebana.
Czekaj, ja muszę się zapoznać z całym tym.
Z całym statkiem, tak. Zapoznajcie się na spokojnie. E, I pamiętaj...
Co mogę zajebać?
Jeszcze nic. Najpierw daj mi ogarnąć misję i ewentualnie jakieś przedmioty. Boże, dlaczego to były dwie pary drzwi?
A kurwa, chciałem na nasz statek okraść.
Ej, skafandry nowe dostaliśmy jakieś fajne. Ło.
Weź kup y, elastynę ban i bandaże, to zrobi się od razu tą skórę.
Kurwa, co to się stało?
Ja nie wiem, czy to będzie konieczne na takim wczesnym etapie gry.
Jest tu zbrojownia?
Tutaj, tutaj, tędy.
Nie ma zbrojowni z tego co widzę. W ogóle słychać mnie? Halo?
Tak, słychać czegoś najwyraźniej.
Dobra.
Check pięć na pięć.
E, dobrze. O, reputacja.
Kto już coś podpierdolił?
Ju, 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 już ktoś...
Remi.
Ja nic...
Nie podjebałem, kurwa.
Mówi, mówi...
Nic nie kradniemy jeszcze, tylko na śmietniku bierzemy.
No właśnie, to też jest kradzież.
No to, to też jest zaliczane jako kradzież.
To hol spierdalaj.
Po prostu na razie niczego nie ruszajcie.
Ja nic nie ruszyłem, to hol.
Nie ma zbrojowni. Cóż.
Co zajebałem, to moje.
Mhm.
Kurwa, my tu trzy pom- my tu trzy pompy
Bateria jest najważniejsze.
Boże.
mamy aż?
Ej. Co tu się... Eee, czy masz możliwość kupienia mi jakiejś broni?
Nie wiem, ale powinna być w szafie.
No właśnie, gdzie jest? Nie ma nigdzie w szafie, kurde, żadnej broni. Nie widzę szafy w ogóle.
Aha.
Ślepy jest.
Co już byłeś na górze podpierdalać?
A ja szukam...
Jest bateria w śmietniku. No patrz.
Ja szukam na razie ten... Szukam kogoś, kto ma tę elastynę. O, plecak można kupić w razie czego.
O kurwa, ale fanty, stary.
Nie kradnijcie jeszcze!
Jeszcze nic nie kradniemy, obczajamy teren. Najpierw zmian. O, skafander jest do zajebania.
Dobra, będziemy mieli te...
O, jak to spilnuje.
Będziemy mieli na wstępie trzy plecaki, więc będzie zajebiście.
Kurwa, gdzie my jesteśmy, ty?
Na stacji.
Kurwa, ile będzie to za podpierdolenie?
O kurwa, patrz, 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 ile leków, medykamentów, morfiny, nie morfiny.
O kur...
Opium.
I to niby... Kurwa, jakie to jest wielkie.
To, no to widzisz, Roy, to, czym będzie się kończyć każda przygoda na stacji.
I go wyjebało na chwilę, zaraz wróci.
Kurwa, Gabi, bierz, bierz, kurwa,
Jak to go wyjebało?
Mam takiej walizki.
jeszcze.
Wyjebało, wyjebało go na chwilę, bo resetuje teraz barotraumę. Bo mówię na Discordzie.
A.
Bo ja, ja jestem, mam wyciszony tylko mikrofon, nie?
Chodź, idziemy.
Rojd nie może dołączyć do serwera, jakiś problem ma.
Oho. Dobra. To za chwilę ten. Yy, za chwilę weźmiemy. Ogarniemy to. Yy, ja pierdolę, jeden drugiego gwałci. Pierdolę, jeden drugiego gwałci. Pierdolę, jeden drugiego gwałci. Dobrze, w takim wypadku macie tam...
Zielone światło?
Macie, macie zielone światło, bo ja nie widziałem też nigdzie broni.
Czemu wy mnie gwałciliście?
Pierdolę, jeden drugiego gwałci.
Daję kapitale.
Ale widzę, że i... I o się w ogóle nie dziwił.
Pani kapitan, <laughs> jak już...
O, o, dobra, spierdalam. Czekaj, czekaj, chodź, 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 kurwa, tu chodź. Na te fanty, kurwa.
Ja im kajdanki jeszcze podpierdolę.
Czy ty to widzisz?
Widzę to i chcę to mieć.
Ja też chcę to mieć właśnie, to jest to.
Tak. Słuchaj, mów ten, mów ten, mów poza radiem. Po prostu robimy kombinezony dla naszej dwójki, a im zostawimy jakieś bojowe ochroniarza.
Kurde! Thermal katana, czaisz, że tutaj katanę
Ja
Kurwa, iluminacja.
można zrobić?
Wiesz co, to myślę, że to jest do tego modu z waifu.
Kurwa, wszystko, żeby zajebał chyba.
Tak mi się wydaje.
Tak, tak, to jest to. To jest to właśnie. Ja pierdzielę.
Ja, a pamiętasz, że ja lubię walczyć z mele ten, z potworami, więc to jest dla mnie idealne. Jedna katana i...
E P S P, tak? E P S P musimy zrobić, czyli ukosa muszę, będę musiał zrobić.
Kurwa, gdzie ja jestem?
Tak, to spokojnie.
E P S P.
Za kopalnię jebane.
To spokojnie.
Dobra. Kurde. A B S E S P E.
Coś tu na górze jeszcze dla nas było?
Jezu. Jezu. Boże, czy ty to widzisz?
Nie wiem, zobacz, ja jestem jakiś kurwa, nie wiem, baniach.
Co tutaj jest do zrobienia?
Mhm. Oczywiście, że widzę.
Ja pierdzielę.
O kurwa.
Powiem tak, ten mod to był strzał w dziesiątkę. Naprawdę ja nie rozumiem Bartosa, dlaczego on tego nie chciał.
Tak.
O jest.
Czekaj, a, a Kalajfy też by z chęcią na tym
Tak.
Y, mam jakieś jajko.
pograł.
Weź go, do, weź go, pisz do niego.
Jakie kurwa jajko?
No kurwa, jestem, nie wiem gdzie jestem, ty.
Dobra, ja, ja się zaraz go zapytam.
Jestem na samym dole, kurwa, gdzieś.
Pisz do niego, wyślij mu screena z tej gry. Przeczytaj, co tu pisze. Musimy to komuś dać, musimy.
Gdzie jest wyjście?
Tu, tu, tu.
Czy to wygląda jak ten, jak clown?
Ale zobacz, przeczytaj, co tam pisze na nim. Ktoś musi to dostać.
Tak, ewidentnie.
Chujasz.
A, wyrzucam te... te a.
Ej, ale ci powiem, że podobają mi się te modele.
Nie wiem, co jest.
Takie, jak...
Mhm.
Aż nawet jakby, jakby nie było za, za chłopy, to te modele by mogły być.
O!
Warszawie.
No oczywiście, że tak.
Nawet lepiej to wygląda.
Moderator czy jakoś tak to jest.
Słuchaj, no mówię ci, to będzie po prostu coś pięknego.
Panie, a gdzie trzymasz etanol?
Ja czuję, że ta kampania będzie zajebista.
Tak, tak, też tak sądzę. To był dobry pomysł, żeby dołączyć do was.
Ostro.
A, słuchajcie, jedna ważna sprawa, chodźcie ze mną.
Co?
Zanim wyruszymy. Pod żadnym pozorem tutaj nie wchodźcie i nie otwierajcie stąd tamtych drzwi na końcu, bo was po prostu ciśnienie zmiażdży.
Śluza. Śluza.
Czemu ja mogę tego otworzyć? Halo?
Bo tam jest, bo to jest, musisz mieć kartę kapitana.
O, otworzyłem.
Nie, bo to, bo to trzeba przyciskiem.
Kurwa, jebany skapnął się.
Daj przycisk.
Ja.
<laughs> Nie zrobiłem tego, spokojnie.
Dobra, startuję.
Dobra, Altarad, kieruj te, te na działa górne, co nie?
O, że zasada kapitana się nie rucha.
Tak. Coś tam mówiłeś, Cody, ale nie, nie, nie dosłyszałem, bo przerwał.
No kurwa, zruchałby się.
Aha. Nie mam pytań. E, trzeba znaleźć ten, trzeba znaleźć moduły do zasilania dział, bo inaczej będzie kicha.
Tak.
Znajdźcie to.
E, ale ci powiem, Cody, tak, nie potwierdzę ani za, nie zaprzeczę tego, co powiedziałeś.
Ja właśnie nie dosłyszałem jego pełnej wypowiedzi. I dlaczego ten, dlaczego wciąż nie mamy miodu?
Czy generator został włączony? Mechanik.
Ale kurwa, chyba nie włączyłem.
E, nie włączyłeś, to, patrz. E, umiesz włączać, czy nie umiesz?
Ta, spokojnie.
Już włączali wczoraj, to spokojnie.
To jest po studiach inżynieryjnych, proszę dać mu spokój.
No, no przecież.
Amatora by nie wzięli.
No i fajnie. Dobra, płyniemy.
Boże, Adam Lyons, macie tam ładniusi okręt.
Co można zajebać, szefie?
O kurwa, jak tu zajebiście jest.
O kurwa.
Już klos francuski w śmietniku leży.
Trafiliśmy do pop, po kulturowego ten, baru mlecznego.
Chodź tu zobacz.
O kurwa, Hitler. O. No to byli. My. Heil.
O fuck! Pomocy!
Co, zajebałeś komuś?
Uuu, spawarka.
Nie! Separatyści mnie gonią!
No zajebałeś coś,
Gdzie jesteś?
Nie!
złodzieju. O kurwa, weź spierdolaj.
Nie!
Ale bijatyka, o kurwa.
O, was biją.
Ja pierdzielę.
A tutaj spawarka jest do zadbania, to dobry fan, to dobry.
Jestem.
Czekaj, uuu. Co ma medyk?
Właśnie nic. No na dole coś jest. O, śmietnik zobaczę.
O, cześć, cześć, cześć. Tym można się myć. O kurwa!
Ty, ciało!
Co jest kurwa?
O mój Boże! O kurwa, ty.
Wiesz co, lepiej by ci udawać, że nic nie widzieliśmy.
Dobra, już jestem.
Jeszcze góra, jeszcze góra jest.
Dobra, yy, czy Cody już wrócił?
Panie kapitanie, bo znaleźliśmy ciało pod prysznicem.
Tak, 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 ja wróciłem.
Ja też już
To kupiłem tam parę fantów dla ciebie. Będziesz zadowolony.
Dobra. Dobra.
Jakieś ciało żeśmy znaleźli pod prysznicem.
No, taki zawinięty kurwa worek,
Jak to pod prysznicem?
To ciało w worku!
no naprawdę. No ciało worku, nie?
Ciało w worku pod prysznicem.
My chcieliśmy się kurwa kulturalnie z Holdem umyć, a tu kurwa ty, upierdolone krwią ciało w worku.
Dziwne rzeczy tam znajdujecie naprawdę.
Ale tego się zajebać nie da właśnie, jest najgorsze.
Dobra, już więcej kasy nie mamy.
Panie kapitanie,
Macie już zielone światło.
najebaliśmy się w trzy dupy.
Słyszałeś, zielone światło mamy.
Zielone światło, że eko od teraz jesteśmy, rozumiem. Od dzisiaj tylko nalewka z ziemniaków. Dobra, tu coś nic chyba nie będzie. Idziemy tam. Ej, odłóż tam, spierdalaj. No kurwa! Chodź, zostawiam cię.
Dobra, znalazłem miejsce do ładowania ten energii w działach. pięćset metrów.
Spoko.
Będę płynął nisko, żebyśmy mieli mimo wszystko na tym, mimo wszystko je na górnym dziale.
Wiesz co? Tak, e, musimy te dolne działo zrobić, żebyśmy skanowali po minerały, bo minerały musimy jeszcze też pozbierać, co nie? E, bo minerały by nam się przydały, ci powiem.
Tak, wiem o tym. Zdaję sobie doskonale z tego sprawę.
Głównie mieć.
Roz, ro, powiem tak, o, rozciągają się między godziną pierwszą a godziną trzecią te botozaury teraz.
Mi, miedzi to akurat jest... A, wiem, widzę. E, miedź to jest nam useless tak naprawdę, bo w dronach...
Dobra, yy, godzina ten, godzina yy, pierwsza, godzina pierwsza, duża ławica w nas leci.
Nie widzę. Nie widzę, nie widzę ich jeszcze. O. Jest jakiś ulepszony? Nie mogę do nich strzelać, bo...
Kurwa, o, wpłynęli. A, jest na górze.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma ammo, nie ma ammo.
Jest na górze.
O kurwa.
Mamy chujnie, no.
O kurwa.
Wszyscy mają skafandry?
O kurwa, o kurwa.
E, potwór! Nie mam, nie mam skafandra, ktoś mi zabrał. Pierdzielę się. Ktoś mi zabrał skafander.
O, tutaj pływają ich od chuja.
Ktoś mi zabrał skafander. Nie mam skafandra. A ja mam broń.
Masz, dam ci. Mam ci, już ci daję, masz.
Wywaliliśmy się.
O kurwa, ile ich tu pływa.